I teraz szukasz sobie chyba mojego roomu, tak? Ten hasło to jest kotki 1, 2, 3 <laughs> chyba.
Wszystko z dużych?
Chyba tak. Chyba że zrobię jeszcze raz, bo skleroza mnie dopadła. Jest ciemno, pomocy. O wow.
Nie, dużo literek. Dużo znaczków. Widzę mapę.
Jakich liter? O. A ja chyba nie chcę brać tego. Czy chcę to brać?
To jest.
Ej, a ty masz tam u siebie.
Ja jestem w jakimś pomieszczeniu.
<laughs> Ja też jestem w pomieszczeniu. Ej, co to jest? The answer yes. A.
Jaką ci drzwi otworzyć?
Nie wiem, bo ja mam tu drzwi <laughs> zamknięte.
Czekaj, ja mam tu jakiś taśmę z filmem i chyba muszę jakiś film obejrzeć, jakiś tutorial.
<laughs> Okej. Ej, bo ja mam tu takie zielone światełko i niebieskie światełko.
Zielony i niebieski, tak?
No, coś takiego.
Zielony jest po lewej, niebieski po prawej?
Tak.
Masz coś takiego, że jest kółeczko przekreślone trzema kreskami i obok jest upośledzone A?
Tak.
No to kliknij to.
To kółeczko?
To kółeczko i to A kliknij.
<gasps> Otworzyło się. <laughs> Jesteśmy młodsi. O Boże, kolejne.
Ogarniamy.
Kolejne.
Ogarniamy. Mów, co widzisz.
Kolejne. Widzę tak. Upośledzony domek. Żółwia. Z... Wychodzi mu z tyłka jakiś kreska i podkreska.
Te drzwi mi się jakieś otworzyły. O kuźwa. Ej, jestem w jakimś pokoju. Ile ty masz tam tych znaków? 3?
Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Trzy czy więcej masz tych znaków?
Weź coś do mnie puka! <laughs> Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 15.
Ja pierdolę. 15 znaków, tak? Pierwszy to domek.
Domek, później żółw, później jakieś...
Chwila, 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 chwila. Zaczekaj sekundkę. Zabrzmi to trochę dziwnie, ale czy masz tam jakieś obrazy ptaków albo zwierząt? Czaszek?
Mam obraz ptaka.
Czy coś w tym stylu? Mhm.
Bociana chyba, albo pelikana.
Dobra.
Nie, nie wiem, bocian chyba to jest.
I on ma muszle na plecach.
A, czekaj, co?
Aha, dobra, okej. Dobra, pierwszy obrazek to jest domek upośledzony, tak? Te małe obrazki, tak?
A, dobra, i tutaj mam wkładać sobie, dobra.
Co masz sobie wkładać w co? Bo już nie ogarniam.
No bo te obrazki da się przenosić. No i co dalej?
Dobra, masz ten domek, tak?
No, jest pierwszy.
Drugi to taki jakby patyczak z głową w kształcie miski.
A, to coś upośledzone. To się podświetliło. No. <laughs>
O to, tak? To to?
No, <laughs> chyba tak.
Okej. Trzecie to jakby wieża i na samej górze tej wieży jest ta flaga.
Okej, okej.
Tak? To to?
Nie, to nie to. Zabrało mi wszystko.
Kurde. Okej, opisz ten obraz, który tam widzisz.
<clears throat> Na obrazie jest obraz, ma czerwone tło, takie purpurowe.
Jaki to jest?
Później na tym obrazie jest taki ptak, który przypomina, nie wiem, bociana albo coś koło tego i ma taką głowę czaszki na głowie, bo nie ma własnej głowy, tylko czaszkę.
Mhm.
I to tyle.
Okej, no to tak. Pierwszy znaczek to jest człowiek z miską zamiast głowy, nazywałem go dzban.
Dobra, dzban. Upośleć. <laughs> No.
Drugie to jest kółeczko z plusikiem w środku, leżące na jakimś stoliku i z niego jest kreseczka z tego kółeczka.
Taka dziewczynka? Więżą mnie pomocy. Jeszcze raz. Najpierw ten upośledź. Dzban. Ej, zabrało mi to!
Tak! To ja zrobiłam błąd, przepraszam.
Baba. Dobra, co teraz? Co teraz? O, drzwi mi się kolejne otworzyły.
O, ja mam coś orange, tylko że ten, fioletowe orange. O, tu jest woda!
Co?
Ej, to woda się podnosi!
No.
To woda się podnosi!
U mnie też jest woda. U mnie też jest woda. Okej. Musisz znaleźć trzy kurki. Ty masz trzy bramy, tak?
Jedną bramę.
O kurde. Jaki kolor tam jest obok bramy?
Napis orange, tylko że fioletowy. Pewnie to...
Orange, tylko że fioletowy.
Tak. Już tego nie widzę. Woda się podnosi. Pomocy. Ja się zaraz tu utopię.
Co się stało?
Nie. O, dobra. Dobra. Stało się.
Jest świetnie.
Uff, nie utopiłam się.
Dobra. Już? Tak? Dalej jesteś?
Otwórz się.
Co jest?
O, dobra. O, mam dźwignię.
Okej. Dobra.
Jest mądry. O, mam czerwony napis. Bring down the guiding. Jop, jop. Nie wiem, co to jest. Dobra, czekaj, szukamy sobie. A, ktoś przebiegł. To chyba ty. Ej, Stachu, zatrzymaj się. Nie wiem, gdzie ja mam iść. Tu... O! Zielona brama.
Zielona brama?
Chyba tak.
Jest zamknięta?
No.
Zaczekaj chwilę. Niebieski i żółty dają zielony, więc... Działa?
Nie.
Kuźwa.
Dobra, może poszukamy czegoś innego. Bo tu dużo korytarzy jest. O.
2,000 years later.
Brama za wajchą. A jest tu jak... A, no, była tutaj.
Dobra, teraz wracaj do niebieskiej.
I tamtą przełączyć i tamto będę miał otworzone.
Tak. I wracasz do czerwonej.
Czekaj. Tu chyba. O, i mam tu otworzone.
No. Teraz przełącz czerwoną.
No.
Masz? Świetnie. Teraz wracasz do niebieskiej i do zielonej i idziesz za te drzwi, gdzie za tą wajchę zieloną i tam będą otwarte po lewej czerwone.
No i git. Dobra, czekaj, gdzie tu się wraca? Tu? Niebieska? Na pamięć się nauczę tych pomieszczeń. Coś mi się chyba wczytuje. Wyszłam!
Checkpoint.
A zamarzam!
Gdzie?
Jestem na jakimś szachowym turnieju.
Co?
Turniej szachowy.
Jaki turniej szachowy?
Nie wiem. Pomocy, jak się z tego wychodzi. O, dobra, tak. Jakaś lampeczka czerwona mi się tu świeci. Drzwi są wyłączone. Ogólnie, bo tutaj jest coś takiego jak piec?